Właśnie zamknęłaś kartę. Znowu, trzecia w nocy, ciało zmęczone, umysł pusty, patrzysz w sufit i czujesz do siebie wstręt. To nie pierwszy raz w tym tygodniu. Nie będzie ostatni. Wiesz, czego nikt ci nie mówi? Że kobiety też uzależniają się od pornografii, ale nie z tego samego powodu, co mężczyźni. Wy nie szukacie przyjemności, szukacie władzy. Pomyśl, kiedy ostatni raz ktoś naprawdę cię wybrał? Nie wykorzystał, nie odrzucił, wybrał.
Nie traktował jak opcję.
Nie możesz sobie przypomnieć, prawda? Więc znalazłaś to miejsce, gdzie ty kontrolujesz wszystko, gdzie ty decydujesz kto, jak, kiedy, gdzie nikt cię nie ignoruje, nie odrzuca, nie sprawia, że czujesz się mała. Ale oto prawda, która zaboli. Nie jesteś uzależniona od pornografii. Jesteś uzależniona od udawania, że masz kontrolę, której prawdziwe życie ci nigdy nie dało. I dopóki tego nie zrozumiesz, będziesz wracać. Każdej nocy, każdego dnia. Myśląc, że chodzi o seks, podczas gdy tak naprawdę chodzi o dziewczynę, która całe życie była niewidzialna. Dlaczego inteligentne, piękne kobiety wiary wpadają w ten cykl? I co ważniejsze, co Bóg próbuje ci pokazać przez ten ból? Porozmawiajmy o tym, co naprawdę się tutaj dzieje, bo nie chodzi o pornografię, nigdy nie chodziło. Chodzi o coś, co zaczęło się dużo wcześniej, zanim pierwszy raz kliknęłaś ten link. Chodzi o niewidzialność. Chodzi o chroniczne odrzucenie zamaskowane jako normalność. Dorastałaś jako grzeczna dziewczynka, prawda? Ta, która nie sprawiała kłopotów. Ta, która się nie skarżyła. Ta, która uśmiechała się, nawet gdy nikt jej nie widział. I powoli zrozumiałaś coś strasznego. Bycie dobrą nie sprawiało, że byłaś wybierana. Związki? Zawsze byłaś drugą opcją, rezerwą, tą, do której przychodzili, gdy pierwsza się nie sprawdziła. Rodzina? Byłaś funkcjonalną córką, tą, która rozwiązywała problemy, ale nigdy niczyim emocjonalnym priorytetem. Przyjaźnie? Zawsze byłaś dostępna, ale gdy potrzebowałaś pomocy, gdzie byli wszyscy? Alfred Adler, jeden z największych psychologów dwudziestego wieku, powiedział coś brutalnego. Kiedy osoba czuje się chronicznie niższa, rozwija neurotyczne dążenie do wyższości. Tłumacząc, gdy czujesz się za mała w prawdziwym życiu, twój umysł tworzy równoległy świat, gdzie w końcu jesteś wielka, gdzie masz absolutną kontrolę, gdzie nikt nie może cię ignorować, umniejszać ani odrzucać. I to właśnie pornografia ci zaoferowała. Fałszywy tron, królestwo kłamstw, gdzie przez kilka minut nie jesteś niewidzialna, jesteś królową. Ty wybierasz, ty dominujesz, ty istniejesz. Ale oto problem. Im bardziej szukasz władzy w złym miejscu, tym bardziej tracisz prawdziwą władzę. Bo za każdym razem, gdy wracasz do tego ekranu, wzmacniasz przekonanie, że nie jesteś godna bycia wybraną w prawdziwym życiu. Potwierdzasz sobie, mam wartość tylko tutaj, w tym fałszywym świecie. I twoja dusza więdnie, gaśnie.
Aż patrzysz w lustro i nie rozpoznajesz już, kim się stałaś. To ma nazwę i nie jest słabością. To psychiczna kompensacja. To twój umysł próbujący wyleczyć ranę niewidzialności iluzją kontroli, ale iluzja nie leczy. Iluzja tylko odkłada ból. I z każdym dniem ból staje się większy, głębszy, bardziej nie do zniesienia. Carl Jung powiedziałby coś ważnego. To, czego nie przyprowadzisz do świadomości, pojawia się w twoim życiu jako przeznaczenie. Wiesz, co to znaczy? Oznacza to, że dopóki nie staniesz twarzą w twarz z prawdą o tym, dlaczego to robisz, będziesz powtarzać ten cykl. Będziesz szukać w złych miejscach tego, co można wyleczyć tylko od środka. Nie jesteś słaba, nie jesteś niemoralna, nie jesteś zagubiona. Jesteś kobietą próbującą przetrwać lata odrzucenia, niewidzialności i samotności. I twój umysł znalazł wyjście. Straszne wyjście, ale wyjście. Pytanie brzmi teraz, czy jesteś gotowa znaleźć prawdziwe wyjście? Myślałaś, że masz kontrolę, ale byłaś kontrolowana. Myślałaś, że wybierasz, ale byłaś wybierana. Przez uzależnienie, nie przez siebie. Myślałaś, że w końcu masz władzę, ale oddałaś całą swoją prawdziwą władzę w zamian za cyfrowe okruchy. Znasz najtwardszą prawdę? Nie szukałaś przyjemności, szukałaś zemsty. Zemsty na wszystkich, którzy cię zignorowali. Zemsty na wszystkich, którzy sprawili, że czułaś się mała. Zemsty na świecie, który nigdy nie dał ci miejsca, na które zasługujesz. I pornografia ci to zaoferowała. Iluzję dominacji, fantazję, że tam w końcu miałaś znaczenie, że mogłaś wybierać, kontrolować, decydować. Ale to było kłamstwo. Zawsze było kłamstwem, bo gdy byłaś tam, pod kontrolą, twoje prawdziwe życie się rozpadało. Twoje związki, powierzchowne, twoja samoocena, zniszczona, twoje połączenie z Bogiem, zerwane, twoja zdolność do odczuwania czegoś prawdziwego, znieczulona. Wymieniłaś godność na dopaminę, wymieniłaś obecność na piksele, wymieniłaś możliwość bycia naprawdę kochaną na kilka minut fałszywej władzy, która zostawiała cię bardziej pustą niż wcześniej. I najgorsze ze wszystkiego, zaczęłaś wierzyć, że to jedyne miejsce, gdzie masz wartość, że w prawdziwym życiu nie zasługujesz na to, by być widzianą, że nikt cię naprawdę nie wybierze, że jesteś wystarczająca tylko w tym świecie kłamstw. Alfred Adler nazywał to fikcyjnym celem, fałszywym celem, który umysł tworzy, by zrekompensować poczucie niższości. Stworzyłaś równoległy świat, w którym byłaś potężna, ale ten świat ukradł ci prawdziwą władzę, władzę bycia wrażliwą.
Władzę ufania, władzę prawdziwego łączenia się z drugą osobą. Carl Jung powiedział, persona, którą pokazujemy światu, ukrywa cień, który nosimy w środku. I zbudowałaś personę silną, niezależną, kontrolowaną.
Ale pod spodem.
Zraniona dziewczynka, bojąca się być widzianą i ponownie odrzuconą. Kobieta spragniona bycia wybraną, ale przerażona zaryzykowaniem serca. Więc wybrałaś bezpieczeństwo iluzji, gdzie nikt nie mógł cię skrzywdzić, gdzie nigdy nie zostałabyś odrzucona, ale także gdzie nigdy nie zostałabyś naprawdę kochana. Bo prawdziwa miłość wymaga ryzyka, wymaga wrażliwości, wymaga, byś zeszła z fałszywego tronu i stanęła na ziemi prawdziwego życia, gdzie tak możesz zostać zraniona, ale także możesz zostać uleczona. Jesteś tym zmęczona? Zmęczona udawaniem, że masz kontrolę, podczas gdy tak naprawdę jesteś uwięziona? Zmęczona szukaniem władzy w miejscach, które tylko cię osłabiają? Więc czas przestać uciekać. Czas stawić czoła prawdzie, której unikałaś. Nigdy nie potrzebowałaś tej fałszywej władzy, bo prawdziwa władza zawsze była w tobie. Jeśli dotarłaś aż tutaj, to dlatego, że coś w tobie rozpoznało ten ból. Nie jesteś sama w tej walce, a ta droga do uzdrowienia nie musi być samotna. Każdy film na tym kanale został stworzony, aby pomóc ci zrozumieć, dlaczego czujesz to, co czujesz i czego Bóg próbuje cię przez to nauczyć. Tutaj psychologia spotyka się z duchowością, a ty odkrywasz, że twoje rany mają cel. Kliknij przycisk teraz i zapisz się, bo twoja wolność zaczyna się, gdy przestajesz uciekać i zaczynasz stawiać czoła prawdzie. Teraz muszę ci powiedzieć coś, co wszystko zmieni. Coś, czego może nikt ci nigdy nie powiedział. Coś, co Bóg krzyczy w ciszy twojego bólu. Nigdy nie musiałaś zdobywać władzy, bo urodziłaś się z nią. Biblia mówi w Przysłów trzydzieści jeden dwadzieścia pięć. Siła i godność są jej strojem, a śmieje się z przyszłości. Przeczytaj jeszcze raz. Siła i godność są jej strojem. Nie coś, czego musisz szukać. Nie coś, co musisz udowodnić. To coś, co już w tobie jest, wplecione w twoją esencję od początku. Ale wróg twojej duszy o tym wiedział i zrobił coś bardzo mądrego. Przekonał cię, że jesteś słaba, że jesteś niewidzialna, że musisz kraść władzę ze złych miejsc, by w końcu istnieć. I uwierzyłaś. Spędziłaś lata szukając na zewnątrz tego, co Bóg już umieścił w środku. Spędziłaś lata próbując udowodnić swoją wartość, gdy Bóg już dał ci godność jako dziedzictwo. Szukałaś w ciemnych piwnicach internetu tego, co było przechowywane na tronie twojego własnego serca. Carl Jung powiedział coś głębokiego. Twoja wizja stanie się jasna tylko wtedy, gdy spojrzysz w swoje serce. Kto patrzy na zewnątrz, marzy. Kto patrzy do wewnątrz, budzi się.
Wiesz, co to znaczy? Oznacza to, że gdy szukałaś władzy na zewnątrz, spałaś dla władzy, która już istniała wewnątrz. Bóg nigdy nie zabrał ci kontroli. Ty ją oddałaś, nie jemu. Uzależnieniu, lękowi, a wstydowi. A teraz On cię wzywa z powrotem. Wzywa cię do przebudzenia. Wzywa cię, byś pamiętała, kim naprawdę jesteś. Jezus powiedział w Jana osiem trzydzieści sześć. Jeśli więc Syn was wyswobodzi, będziecie prawdziwie wolni. Prawdziwie wolni. Nie wolni, by robić, co chcesz, ale wolni od potrzeby udowadniania czegokolwiek. Wolni od kompulsji szukania wartości tam, gdzie jej nie ma. Wolni z więzienia udawania, że masz kontrolę, gdy jesteś kontrolowana. To uzależnienie nigdy nie dotyczyło seksu. Dotyczyło duchowej wojny o twoją tożsamość. Wróg chciał cię przekonać, że jesteś mała, niewidzialna, bez wartości i prawie mu się udało. Ale Bóg mówi coś innego. Widzę cię, zawsze cię widziałem i nigdy nie byłaś dla mnie niewidzialna. Wiesz, dlaczego czujesz tyle wstydu później? Bo w głębi twoja dusza wie. Wie, że zostałaś stworzona do czegoś większego. Wie, że to nie jest twoje miejsce. Wie, że zdradzasz kobietę, którą Bóg stworzył cię, byś była. Wstyd nie jest karą. To alarm twojej duszy wzywający cię z powrotem do domu. To Bóg mówiący, nie zostałaś do tego stworzona. Zostałaś stworzona do panowania, ale nie na tronie kłamstw. Chcesz wiedzieć, jaka jest prawdziwa władza? To nie kontrolowanie fantazji, to odwaga bycia wrażliwą, to siła, by prosić o pomoc, to godność, by powiedzieć nie temu, co cię niszczy i tak temu, co cię odbudowuje. To jest władza, której nikt ci nie może odebrać. Bóg nie jest na ciebie zły. On za tobą tęskni. Tęskni za córką, którą stworzył, by jaśniała, ale która ukryła się w cieniu ze strachu przed ponownym odrzuceniem. Teraz czas wyjść z cienia, opuścić fałszywy tron, zaakceptować, że nie musisz nic udowadniać, bo już jesteś córką króla, a córki króla nie żebrzą o okruchy. Wstają i odbierają to, co zawsze było ich. Godność, siłę, wolność, życie. Jeśli ta wiadomość dotyka czegoś prawdziwego w tobie, zapisz się na ten kanał teraz.
I zostaw.
W komentarzach wybieram godność. To zdanie nie jest tylko dla mnie. Jest dla ciebie samej, jako zobowiązanie, że od dzisiaj przestaniesz szukać władzy w miejscach, które cię niszczą. Teraz, gdy zrozumiałaś korzeń, czas działać. Bo zrozumienie bez działania to tylko jałowa wiedza. A nie dotarłaś tutaj tylko po to, by zrozumieć, przyszłaś się uwolnić. Więc przejdźmy do tego, co naprawdę działa. Pierwsza strategia. Ujawnij kłamstwo na głos. Wiesz, dlaczego uzależnienie prosperuje? Bo żyje w sekrecie, w cichym wstydzie. Wiedź nikt nie może wiedzieć. I dopóki trzymasz to zamknięte w sobie, cykl trwa. Carl Jung powiedział, temu, czemu się opierasz, trwa. To, co akceptujesz, się przekształca.
Tłumacząc, dopóki uciekasz od tej prawdy, będzie cię ścigać. Ale w momencie, gdy wyprowadzasz ją na światło, traci moc. Więc oto pierwszy konkretny krok. Wybierz osobę, której ufasz i powiedz prawdę. Nie musi to być każdy, nie musi to być grupa. Może to być przyjaciółka, psycholog, duchowy lider, ktoś, kto cię nie osądzi, ale też nie pozwoli ci pozostać w tym więzieniu. A gdy będziesz mówić, powiedz tak. Walczę z uzależnieniem od pornografii. To nie chodzi o przyjemność, chodzi o ból i potrzebuję pomocy. Sześć zdań, dziesięć sekund. I twoje życie zaczyna się zmieniać. Dlaczego? Bo sekret karmi wstyd, a wstyd karmi uzależnienie. Ale gdy mówisz na głos, wstyd traci siłę, uzależnienie traci kontrolę, a ty odzyskujesz prawdziwą władzę, władzę wrażliwości. Jakub pięć szesnaście mówi: wyznawajcie jedni drugim grzechy i módlcie się jedni za drugich, abyście byli uzdrowieni. Zauważ dobrze, nie jest ukrywaj swoje walki i módl się sama. Jest wyznaj i bądź uleczona. Bóg nie leczy w ciemności.
On leczy w świetle.
Wiem, że to przeraża. Wiem, że wydaje się niemożliwe. Wiem, że boisz się, co pomyślą, co powiedzą. Ale pozwól, że zapytam, co jest gorsze? Wstyd wyznania raz, czy wstyd życia w tym kłamstwie przez resztę życia? Niosłaś to sama zbyt długo, a samotność to naturalne siedlisko uzależnienia, ale społeczność jest antidotum. Odpowiedzialność jest antidotum. Prawda wypowiedziana na głos jest antidotum. Więc dzisiaj, teraz, po tym filmie, wybierz jedną osobę, wyślij wiadomość, umów się na kawę i powiedz prawdę. Nie całą historię od razu, tylko tyle, by przełamać ciszę. Bo pierwszy krok do wyjścia z więzienia to krzyk, że jesteś uwięziona. A gdy to zrobisz, zauważysz coś niesamowitego. Nie jesteś sama. Nigdy nie byłaś. Były inne osoby walczące tę samą bitwę w sekrecie. Był Bóg czekający, aż będziesz miała odwagę poprosić o pomoc. Była armia wsparcia czekająca, aż otworzysz usta. Alfred Adler uczył, że poczucie niższości można pokonać tylko przez prawdziwe połączenie z innymi. Nie wygrasz tego sama, nikt nie wygrywa, ale z kimś u boku, z kimś, kto wie, kto się modli, kto przypomina ci, kim jesteś, gdy zapominasz. Wtedy wolność staje się możliwa. Ujawnij kłamstwo, przełam ciszę, poproś o pomoc. To jest pierwsze konkretne działanie i to zmienia wszystko. Teraz, jeśli się rozkojarzyłaś, wróć tutaj ze mną i zwróć na to uwagę, bo to jest najważniejsza część i ta, która zdecyduje, czy naprawdę się zmienisz, czy pozostaniesz uwięziona w tym samym cyklu. Pierwsza strategia polegała na przełamaniu ciszy. Teraz przychodzi druga i ta boli bardziej, ale jeszcze bardziej wyzwala. Zamień poszukiwanie fałszywej władzy na oddanie prawdziwej kontroli. Pozwól, że wyjaśnię. Przez lata próbowałaś kontrolować swój ból przez pornografię. Kontrolowałaś kiedy, jak, ile. Myślałaś, że to daje ci władzę.
Ale tak naprawdę tylko przenosiłaś kontrolę gdzie indziej. I zgadnij co? Nigdy nie miałaś prawdziwej kontroli. Iluzja kontroli to najsilniejszy łańcuch uzależnienia, bo dopóki myślisz, że mogę przestać, kiedy chcę, nigdy naprawdę nie przestaniesz. Tylko zrobisz pauzę do następnego kryzysu, następnego wyzwalacza, następnej samotności. Więc druga strategia jest radykalna. Przestań próbować kontrolować i oddaj, oddaj Bogu, oddaj nowej rutynie, oddaj wsparciu, którego szukałaś w poprzednim rozdziale. Ale przede wszystkim oddaj neurotyczną potrzebę bycia zawsze pod kontrolą. Psalm czterdzieści sześć dziesięć mówi: zastanówcie się i poznajcie, że ja jestem Bogiem. Uspokój się.
Przestań myśleć, przestań walczyć rozwiązać.
Myśleć, że musisz wszystko walczyć sama. Przestań dźwigać ciężar bitwy, która od początku nie była twoja. Alfred Adler uczył, że kompulsywne pragnienie kontroli pochodzi z głębokiego poczucia bezsilności. I wiesz, że to prawda. Szukałaś kontroli w pornografii, bo czułaś się bezsilna w prawdziwym życiu. Ale teraz czas zrobić inaczej. Czas znaleźć prawdziwą władzę przez poddanie się, nie przez kontrolę. I oto praktyczne działanie. Za każdym razem, gdy przyjdzie wyzwalacz, a przyjdzie, zamiast kliknąć, zatrzymaj się i módl się tak. Boże, nie dam rady sama. Oddałam fałszywą kontrolę. Teraz potrzebuję Twojej prawdziwej siły. Zabierz ode mnie tę kompulsję i naucz mnie żyć bez potrzeby czegokolwiek udowadniania. Trzy zdania, dwadzieścia sekund. I łamiesz cykl, zanim on cię złamie. Ale to nie koniec. Musisz zastąpić nawyk.
Bo neurobiologia
Biologia jest jasna. Nie eliminujesz nawyku. Zastępujesz go. Więc za każdym razem, gdy przyjdzie chęć, wstań, wyjdź z pokoju. Zadzwoń do osoby, której powiedziałaś w poprzednim rozdziale. Idź na spacer, otwórz Biblię, pisz w dzienniku. Cokolwiek, tylko nie zostań tam, sama na w tym samym miejscu, gdzie uzależnienie zawsze wygrywało. Carl Jung powiedział, nie opieramy się złu, walcząc z nim bezpośrednio, ale pozwalając dobru się rozwijać. Nie wygrasz tego uzależnienia, tylko mówiąc nie. Wygrywasz mówiąc tak czemuś większemu, tak Bogu, tak społeczności, tak trosce o siebie, tak godności. I jest jeszcze jedna kluczowa rzecz. Wybacz dziewczynie, która to zaczęła, bo w głębi nie tylko walczysz z uzależnieniem. Jesteś zła na siebie. Zła na dziewczynę, która myślała, że musi to robić, by przetrwać. Zła na kobietę, która powinna być silniejsza. Ale ona nie wiedziała, robiła co mogła z bólem, który miała. A teraz ty, bardziej świadoma, silniejsza, bardziej połączona z Bogiem, Możesz objąć tamtą dziewczynę i powiedzieć: rozumiem, dlaczego to zrobiłaś, ale teraz opiekuję się tobą w inny sposób. To jest prawdziwe uzdrowienie. To nie nienawiść, to współczucie. To nie kontrola. To oddanie się czemuś większemu od ciebie. To nie walka. To poddanie się temu, co jest większe. Więc podsumuj tak. Gdy przyjdzie wyzwalacz, módl się, wstań, zastąp. Każdego dnia utrzymuj nową rutynę. Prawdziwe połączenie, odpowiedzialność. I za każdym razem, gdy się potkniesz, bo możesz się potknąć, nie poddawaj się. Wstań, poproś o przebaczenie. Przypowieści dwadzieścia cztery szesnaście mówią, bo siedem razy upadnie sprawiedliwy, a powstanie.
Zacznij od nowa.
Nie mówi nigdy nie upada, mówi powstaje. I to definiuje wolną kobietę. Nie to, że nigdy nie upada, to odwaga wstawania za każdym razem. Nie musisz być doskonała, musisz tylko być wytrwała, a przede wszystkim musisz przestać szukać władzy w złym miejscu i zacząć żyć władzą, która już jest twoja. Jesteś sama w swoim pokoju, ale tym razem jest inaczej. Ekran jest zgaszony i bierzesz głęboki oddech. Nie dlatego, że uciekasz, ale dlatego, że wybierasz. Wybierasz godność nad dopaminą. Wybierasz prawdę nad iluzją. Wybierasz kobietę, którą Bóg stworzył cię, byś była nad cieniem, który uzależnienie próbowało z ciebie zrobić. Patrzysz w lustro i po raz pierwszy od bardzo dawna nie czujesz wstydu. Czujesz coś innego. Czujesz nadzieję. Bo teraz rozumiesz, to nie było o seks, to było o władzę. To nie było o przyjemność, to było o ból i nie było o kontrolę. Było o jej brak i desperacką próbę udawania, że ją masz. Ale teraz znasz prawdę. Nigdy nie musiałaś kraść władzy, bo Bóg ci ją już dał. Nie na ekranie, nie w fantazji, ale tutaj, w sercu, w duszy, w istocie tego, kim jesteś. Przypowieści trzydzieści jeden dwadzieścia pięć wraca do twojego umysłu. Siła i godność są jej strojem. I w końcu rozumiesz, to nie jest coś, co zdobywasz każdego dnia.
To jest coś, co ubierasz.
Jako wybór, jako tożsamość, jako prawdę, której nikt ci nie może odebrać. Droga nie będzie łatwa. Będą nawroty, będą wyzwalacze, będą noce, kiedy będziesz chciała wrócić. Ale teraz masz coś, czego wcześniej nie miałaś. Jasność. Wiesz, dlaczego to robiłaś. Wiesz, czego szukałaś. I wiesz, gdzie to naprawdę znaleźć. Carl Jung powiedział, nie jestem tym, co mi się przydarzyło. Jestem tym, kim wybieram się stać. I dzisiaj, teraz, w tej chwili wybierasz. Wybierasz przełamanie ciszy.
Wybierasz proszenie o pomoc. Wybierasz oddanie fałszywej kontroli i objęcie prawdziwej wolności. Wybierasz wybaczyć dziewczynie, która to zaczęła. I wybierasz wstawać za każdym razem, gdy upadniesz. Nie jesteś swoim uzależnieniem. Nie jesteś swoim bólem. Nie jesteś niewidzialnością, w którą kazali ci wierzyć. Jesteś córką króla. A córki króla nie żyją w cieniach. One chodzą w świetle. Jana osiem trzydzieści sześć rozbrzmiewa w twoim sercu. Jeśli więc Syn was wyswobodzi, będziecie prawdziwie wolni. Prawdziwie, nie częściowo, nie tymczasowo. Prawdziwie wolni. Wolna od kompulsji, wolna od wstydu, wolna od potrzeby udowadniania czegokolwiek. Wolna do życia, do kochania, do bycia wrażliwą, do bycia widzianą i w końcu do bycia wybraną. Ale nie przez kogoś tam.
A potem przez Boga, który nigdy cię nie
Najpierw przez siebie. Nie opuścił. Nawet gdy myślałaś, że tak. Zamykasz oczy, bierzesz głęboki oddech i szepczesz: wybieram godność. I w tej chwili coś się zmienia. To nie jest magiczne, to nie jest natychmiastowe, ale jest prawdziwe, bo po raz pierwszy od długiego czasu nie szukasz władzy, żyjesz nią. I to moja droga, to zmienia wszystko. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, zapisz się na nasz kanał. Tutaj każda historia ujawnia, dlaczego cierpisz i czego Bóg próbuje cię przez to nauczyć. Psychologia, by zrozumieć siebie. Duchowość, by zrozumieć dlaczego. A dla ciebie, która dotarła do końca tego filmu, zostaw w komentarzach: jestem córką króla. To nie jest tylko zdanie. To deklaracja wojny przeciwko wszystkiemu, co próbowało sprawić, byś uwierzyła, że jesteś mniej. A gdy to napiszesz, wiedz, Bóg uhonoruje twoją odwagę. Da ci siłę tam, gdzie myślałaś, że jej już nie masz, i będzie ci przypominać każdego dnia, kim naprawdę jesteś.